No hej, witam Was w ostatnich zakupach przed świętami. Wy widzicie te zakupy w poniedziałek. Ja je robiłam w piątek, bo stwierdziłam, że ostatnia rzecz, na którą mam ochotę, to jest bycie w sklepie dwudziestego trzeciego grudnia, więc skorzystałam z tego, że miałam czas w piątek rano, zaprowadziłam młodą do szkoły i pojechałam na zakupy. One nie są duże, bo to są już jakieś takie um, pojedyncze rzeczy, które mi brakuje do świąt, plus na pozostałą część tego tygodnia, więc tutaj mamy zakupy za sto pięćdziesiąt osiem złotych. No i zaczynamy od owoców. Mamy pomarańcze, bo te, co ostatnio kupiłam, zresztą w tym samym tygodniu w Biedronce, były bardzo smaczne. No ja niestety teraz jestem chora akurat, oczywiście idealnie przed świętami i gardło bardzo mnie boli, <laughs> niestety nie mogę jeść pomarańczy, ale no już sporo tego, co wtedy kupiłam, zjadłyśmy i jak zobaczyłam, że są dalej te same, no to stwierdziłam, że weźmiemy na zapas. Mam nadzieję, że mi zaraz przejdzie i będę się mogła nacieszyć. Wzięłam też znowu te borówki. One są, wychodzą za niecałe trzydzieści złotych za kilo, bo jest jedno opakowanie plus jedna gratis, więc wzięłam, bo młoda naprawdę bardzo lubi i dużo ich ostatnio je. Mam też kiwi, które wzięłam do zrobienia sałatki owocowej. Tak stwierdziłam, że po świętach zrobimy sobie sałatkę owocową. <laughs> Troszkę, troszkę witamin też po świętach się przyda. Mamy cytrynę, banany, też głównie tej sałatki owocowej. No i wreszcie udało mi się kupić takie większe opakowanie kaki za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I właśnie stwierdziłam, że to też mi się teraz przyda, no bo jako że nie mogę pomarańczy, to będę sobie jadła kaki. Mam też jabłka, to akurat do różnych przepisów, więc wzięłam pierwsze lepsze. Seler naciowy mi się akurat skończył. No wolałabym ten z Lidla, bo on nie jest w plastikowym opakowaniu, ale po prostu nie chciało mi się do tego Lidla jechać. Wzięłam też jarmuż. Jarmuż będzie mi potrzebny po świętach do, do śniadania. Chcę zrobić takie tosty albo z jajkiem, albo z wege żółtkiem, które kiedyś Wam pokazywałam. Tutaj Wam podlinkuję film. To jest bardzo dobre, także tak pomyślałam, że takie też znowu takie zdrowe, poświąteczne śniadanko. Tylko właśnie ja z tym jarmużem zrobię tak, że chcę go podsmażyć z czosnkiem na patelni i pomrozić w mniejszych opakowaniach. Młoda tego nie zje, także to tylko dla mnie na jedną, dwie kanapki, więc to będą naprawdę malutkie porcyjki. E, Jeszcze to mam nadzieję wcisnę do zamrażalnika, bo tam już sytuacja jest niewesoła, e, ale myślę, że damy radę. E, Wzięłam też pieczarki, bo będę robić jeszcze paszteciki. E, Co tu jeszcze mamy? Aha, tutaj mamy takie jakby z ciasta francuskiego, takie zawijasy. To kupiłam teraz, mm, aczkolwiek z myślą o mm, lunchboxach, także wiadomo, szkoła wraca dopiero siódmego stycznia. Nie wiem, czy u Was jest tak samo. U nas w każdym razie ta przerwa świąteczna jest bardzo długa, ale jakoś takie zobaczyłam i wzięłam, bo czasem właśnie brakuje mi czegoś takiego, jak no jest jakaś <laughs> bardzo niewesoła sytuacja, żeby młodej dać do śniadaniówki do szkoły coś takiego naprawdę na szybko. E, Ostatnio miałam coś takiego chyba z Lidla, tak mi się wydaje, to jej smakowało, więc mam nadzieję, że to nam się przyda. Tym bardziej, że no nie mogę jej właśnie dać jakiegoś, nie wiem, Seven Daysa czy czegoś takiego, bo nie może być taka, taki słodycz, także no to by było chyba ok.
No i tutaj mamy sporą kolekcję napo... napojów, napoi, nie pamiętam, <laughs> na, na święta, więc mamy soki. Wzięłam jeszcze dla dzieciaków zieloną tą herbatę Iced Tea jako taką atrakcję. No i to z myślą bardziej o dorosłych, czyli kola, bo kola na święta musi być, aczkolwiek reklamy piękne, świąteczne Coca-Coli, jak widać, nie działają na mnie. Ja kupuję tą kolę najtańszą, ona dzisiaj była w promocji przy zakupie trzech, dlatego właśnie konkretnie wzięłam trzy butelki, to oczywiście nie, <laughs> nie wypijemy wszystkich trzech w święta, ale przy zakupie trzech była za bodajże dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę, no to w porównaniu z oryginalną kolą, która to kosztuje już nawet nie wiem ile, ale no chyba nawet mniejsza butelka kosztuje coś koło sześciu złotych, no to jest duża różnica, a jest smaczna, mnie to satysfakcjonuje. Nie będę płacić nie wiadomo ilu, ilu, ile pieniędzy za oryginalną kolę, jeśli ta mi smakowo pasuje. Mamy też <laughs> najtańszą czekoladę, słuchajcie, za niecałe trzy złote, jakaś czekolada deserowa. Ona jest nam potrzebna do zrobienia polewy do piernika. Piernik wczoraj upiekłam, on teraz się... Mm, jest taki obciążony troszkę, kruszeje i na, no myślę, że dzień przed świętami polejemy go polewą właśnie z czekolady i z masła. Mam też puszkę tuńczyka, która nam będzie potrzebna po, po świętach właśnie na jedno śniadanie. Kurczę, ta puszka tuńczyka to też już prawie siedem złotych kosztuje. No ale co zrobić, młoda też bardzo lubi, więc no, jest to, jest to jednak ryba, jest to jakiś rodzaj białka, więc nie będę, nie będę jej żałować. Cukier puder, bo nam się kończy. Ostatnio kupiłam <laughs> cukier puder, który dotykał w siatce z zakupami czegoś wilgotnego i się zmienił w kamień. I ja próbowałam już na wszystkie sposoby go uratować, e, jakieś tam e, mielić go, <laughs> ale nic to nie daje, także musiałam go ostatecznie wyrzucić. E, no i też pomyślałam sobie, że właśnie na e, koniec tego tygodnia i początek tego przedświątecznego tygodnia przydałby mi się coś takiego na szybko. <coughs> Przepraszam. No i pomyślałam, że może wezmę gotową surówkę. Ja nigdy tych surówek nie, nie biorę, bo mi się zawsze wydaje, że one mają taki paskudny skład, choć nigdy go nawet nie sprawdzałam, tylko zawsze zakładam, że jest paskudny. Ale wiecie co, ja tak patrzę dzisiaj, to nawet wielkiej tragedii nie ma. Tutaj są jakieś tam guma, guar, ksantanowa, których akurat my się nie, nie boimy. A tutaj to w ogóle już chyba... No chodź tu. Ach. Yy. Tutaj to już w ogóle nic takiego tak naprawdę nie ma, e, więc jestem ciekawa. Wzięłam te dwie, no bo jakby ja miałam ochotę na tą, ale młoda wiem, że zje tylko tak naprawdę z marchewki, więc wzięłam obie, będziemy to sobie jeść najwyżej przez, e, przez dwa trzy dni e, i zobaczymy, no jeśli w smaku będą dobre, e, to, to mogłybyśmy sobie czasem takie rzeczy kupować e, i wtedy już taki właśnie super błyskawiczny obiad, czyli jakieś, jakieś kotlety albo jakieś paluszki rybne z zamrażalnika, frytki mrożone upieczone w piekarniku, gotowa surówka, to może być naprawdę super szybki obiad.
Mamy jeszcze jogurt i tak nawet dzisiaj się zdziwiłam, bo coś ostatnio się w tej Fruwicie poprawiły terminy przydatności. Zawsze mam wrażenie, były takie krótkie, chyba że po prostu ja, ja tra- tak trafiałam w naszej Biedronce, więc dlatego ja często robiłam tak, że brałam jeden ten Fruwity, jeden e, cot, bo one miały dłuższe terminy, a teraz widzę, że takie same jak cot, także można spokojnie wziąć ten trochę tańszy. Mamy jeden serek grani, jedną mozzarellę, ser królewski na zasadzie takiej, że po prostu no, musi być u nas w domu żółty ser, salami oczywiście, bo też nam to szybko idzie. I to już jest wszystko. Jeżeli jesteście ciekawi, co będziemy jedli w święta, bo już ktoś z Was mnie pytał, to zaraz przy okazji meal planu Wam to opowiem. No a ten tydzień zaczynamy od super szybkiego śniadania, czyli po prostu kanapek z pastą z tuńczyka. E, tak wymyśliłam takie śniadanie, bo no tutaj już młoda do szkoły nie będzie chodzić, a ja niestety akurat w poniedziałek będę miała taką super pilną pracę do zrobienia, której nie będę mogła jakoś tam sobie poprzesuwać na, na wieczór czy coś takiego. E, więc tak wymyśliłam, że właśnie e, jak wstaniemy rano, to ja będę miała poprzedniego dnia przygotowaną tą pastę z tuńczyka, więc młodą posadzę, dam jej chleb, dam jej tą pastę, powiem, rób sobie kanapki, jedz śniadanie, a ja szybciutko do pracy. Na drugie śniadanie chcę rozmrozić te bułki dynie, które Wam pokazywałam w meal prepie jesiennym. To są takie bułki w kształcie dyni, bardzo słodkie i urocze, nadziane serkiem kanapkowym. Kilka nam jeszcze zostało, więc pora je zjeść, tym bardziej, że no jesień się skończyła, już nie wypada jeść niczego, co wygląda jak dynia. Na obiad też mamy zaplanowane coś super szybkiego, czyli te moje kotlety takie jakby cordon bleu. Ja robiłam właśnie seitan w zeszłym tygodniu, zrobiłam kilka tych kotletów. Usmażyłam je, tam w środku jest ser, szynka, także to nie są, <laughs> to nie są wegańskie kotlety, tylko no takie, no takie po prostu seitanowe. Tym razem jeszcze dodałam ananasa, bo młoda poprosiła, także one są gotowe, usmażone, zamrożone, wystarczy je rozmrozić w piekarniku czy tam w airfryerze, do tego frytki oczywiście też mrożone, które też upieczemy, no i surówka. Na śniadanie we wtorek pomyślałam, że zrobimy sobie jajecznicę. I przypomniałam sobie, że bardzo nam zasmakowała jajecznica z serkiem grani. Ja go pokazywałam, ją pokazywałam Wam też w, w filmie o serku grani, który Wam tutaj podlinkuję. Może młoda będzie robiła, bo ona już kilka razy jajecznicę robiła. Na tutaj wpisałam na zasadzie, że gdybyśmy nagle zgłodniały, to zjemy sobie płatki z mlekiem tak na szybko, bo na pewno będziemy miały mało czasu, będziemy się szykować do Wigilii. No i jeśli chodzi o to, co jemy na Wigilię, to ja przygotowałam uszka z grzybami, które zrobiłam dawno temu, mam zamrożone, więc nie ma problemu. Mam jeszcze też zrobione paszteciki z kapustą i z grzybami i z żurawiną, z przepisu z kwestii smaku. Ja je uwielbiam, ta żurawina tam naprawdę robi dobrą robotę. No i sobie właśnie pomyślałam, że no młoda nie będzie tego jadła, ze względu na to, że po pierwsze, no ja raczej stosuję taką zasadę, że dzieci do dwunastego roku życia nie powinny jeść grzybów leśnych, choć zdaję sobie sprawę, że jest to pewnie pewna przesada, ale wiecie, też biorąc pod uwagę, że młoda i tak by raczej tego nie zjadła, bo by jej to nie, nie smakowało, No to, no to mogę sobie taką zasadę stosować bez żadnego problemu. No ale chciałabym, żeby <laughs> coś chociaż zjadła, bo różnie z nią bywało już jeśli chodzi o Wigilię. Ona potrafi nie zjeść prawie nic w Wigilię, więc w tym roku wymyśliłam, że spróbujemy z pasztecikami z pieczarkami. Same pieczarki, trochę cebuli, nic więcej, żadnej kapusty, nic takiego. No bo lubi zapiekanki takie, wiecie, z, z pieczarkami, z farszem pieczarkowym, więc no liczę, że może to zje. Pewnie z keczupem, ale keczup jest czerwony, więc moim zdaniem do świąt pasuje. E, także zobaczymy. Zrobię je może, może już dam jej do spróbowania w domu, żeby wiedzieć, czy je wozić, czy nie. Jakby jej zasmakowały, to by w sumie była też fajna opcja na coś, co mogę właśnie zrobić, zamrozić i potem jej dorzucić do lunchboxów szkolnych, także jestem ciekawa tego eksperymentu. Co my tam jeszcze mamy? Oczywiście do tych uszek moja mama będzie robić barszcz, ja nie przepadam, młoda to w ogóle nie tknie, także mnie to nie rusza. No i ja oczywiście robię jeszcze wielki gar szarego sosu, czyli takiego sosu, o! Wybaczcie, coś tu walnęłam ręką, e, takiego sosu na bazie mąki, masła, tego jak to się nazywa, bulionu, do tego są, jest duża ilość rodzynek i płatków migdałowych. Ja to uwielbiam, mogłabym jeść po prostu łyżkami, sam ten sos jest przepyszny. I do tego my zawsze gotujemy ryż. Co tam jeszcze będzie? No wiadomo, na pewno będzie sałatka jarzynowa. Moja mama robi tam różne też takie swoje wędliny, swój pasztet, jakieś, nie wiem, może jakąś rybę w galarecie? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Bo ja akurat tego nie jem, także, także nie pamiętam. I to już chyba wszystko. Jeśli chodzi o słodkie rzeczy na święta, no to ja właśnie kończę ten piernik. Pierniczki są już dawno gotowe. Na pewno będzie jeszcze gwiazda, taka makowa. Wydaje mi się, że to jest z przepisu z kwestii smaku. Coś jeszcze. Nie wiem, może jeszcze moja mama coś tam, coś tam robi, jakieś ciasto, już nie pamiętam. A no i oprócz tego jeszcze my robimy pieczywo. Na pewno z młodą zrobimy jakiś chleb i na pewno chcę chleb zrobić też z żurawiną. Taki właśnie na święta pasuje. Ciemniejszy raczej taki. Na pewno zrobimy gwiazdki makowe, takie bułki gwiazdki z moich wypieków, bo są bardzo fajne, fajnie wyglądają, młoda lubi też je robić. No i może jeszcze jakiś chleb taki jasny, zwykły, ale zobaczymy, zastanowimy się. Także to sobie będziemy jeść przez święta. Na, na pewno w święta będzie raz na obiad kaczka, którą moja mama zawsze tradycyjnie na święta piecze, a w drugi dzień świąt też zawsze, w sensie w jeden z tych dwóch dni, zawsze zjadamy po prostu resztki z Wigilii. Na piątek, na śniadanie oczywiście, że na pewno będą jeszcze jakieś resztki ze świąt, chociaż muszę powiedzieć, że u nas w domu akurat No nie ma nigdy tak, żeby było jakoś tak absurdalnie dużo tych rzeczy. My też dużo rzeczy robimy wcześniej i mrozimy, więc potem można wyciągać tyle, ile potrzeba, także nie, nie ma u nas czegoś takiego, że zostaje nie wiadomo te, ile tego żarcia i potem to trafia wszystko do śmieci. Także na pewno na śniadanie będziemy jeszcze jakąś tam albo trochę tej sałatki jarzynowej, trochę pasztetu, czegoś takiego. No tu wpisałam, że zjemy jogurt, aczkolwiek zakładam, że raczej jakieś tam słodkie rzeczy też zostaną, więc na pewno jakieś ciasta będziemy jeszcze dojadać. Na obiad pomyślałam sobie, że zrobimy naleśniki takie z warzywami i z serem. Potem na śniadanie tofu smażone z jabłkiem. Ja robię często różne przepisy tego typu, takie troszkę powiedzmy na słodko. Lubię też wersję z fasolą, bardzo lubię wersję z boczniakami. No ale pomyślałam, że teraz akurat mam tofu, to możemy zrobić tofu, tym bardziej, że jest bezpieczniejsze niż fasola, w sensie może to młoda chociaż spróbuje. Na drugie śniadanie zrobimy sobie jaglankę z jabłkami, potem taki makaron z miso i z tofu takim rozdrobnionym w palcach. Na śniadanie w niedzielę chcę zrobić kanapki z, właśnie z tym jarmużem, co Wam mówiłam, że będziemy podsmażać z czosnkiem i go pomrożę w mniejszych porcjach. Właśnie kanapki albo tam tosty może jakieś i do tego to moje takie wege żółtko, które bardzo lubię. Tutaj właśnie sałatka owocowa. No i na niedzielę spróbujemy zrobić zapiekankę z białą fasolą. Młoda pewnie nie tknie, ale no, no nie mogę tylko z tego względu tego nie robić, tak? Także dziękuję Wam bardzo. No i przy okazji życzę Wam wesołych świąt. Do zobaczenia!